Witam was wszystkich serdecznie na moim kanale na YouTubie. W dzisiejszym odcinku pierwszy odcinek z serii Prawdziwa Historia. Ona jest powiązana z tym, że jest gospodarstwo akurat mojego wujka z prawdziwego życia. A wujek się nazywa Witek. Jakby ktoś chciał się dowiedzieć, jak w tej serii akurat się nazywa. Bo on akurat jest w domu. Coś tam akurat naprawia. A ja sobie wyszłem po to, żeby dla was akurat nagrać, bo jest jakaś godzina taka popołudniowa, bo ja rano akurat do wujka przyjechałem PKS-em, ale nie nagrywałem, bo chciałem akurat troszeczkę prywatności dla innych ludzi, co tam byli. Powiedziałem sobie, a jak będę na gospodarstwie, to akurat tam swoje prywatne rzeczy pogarniam, porozmawiam z wujkiem i wtedy akurat to się znajdzie się czas, to się nagra. Tutaj akurat znajduje się na gospodarstwie, można powiedzieć, to takie ala typowo ogródek odpoczynkowy, że tam można akurat gości zaprosić na grillowanie w warunkach ciepłych, żeby komary akurat nie pogryzły. Tutaj grilla na butlę gazową. Tutaj jest stolik, że można sobie usiąść poimprezować. Najważniejsze, że jest cień akurat od tego, bo to jest widzowie kasztanowiec. Trzeba uważać, żeby kasztanem głowę nie dostać. I krzaczki owocowe, czarna porzeczka i czerwona porzeczka i jagody takie,
Idziemy na jagody, na jagody, a nasze czarne serca, czarne serca biją nam radośnie bum tarara bum.
że da się je akurat zasiać w ogródku. A tutaj jest ogrodzone, żeby było ogrodzone i tak akurat pradziadek Zaplanował, żeby tak było akurat zbudowane, bo go nie ma, bo kopnął kalendarz, jest na cmentarzu i 2024 był akurat pogrzeb, go z rodziną pochowałem. I tutaj był akurat, widzowie, na gospodarstwie różanie się zmawiało się do otwartej trumny, czyli pożegnanie zmarłego było. Nie będę o tym mówił, ale tutaj było. Ale nie nagrywałem tego, bo ja akurat nie chciałem, bo nie miałem akurat tego w planach. A tutaj takie puste miejsce, żeby nic akurat tutaj nie było. Postanowiłem tak zostawić tak, jak akurat jest w prawdziwym życiu. Niech sobie tutaj drzewo rośnie. Miejsce na rośnięcie drzewa, a tam jest szklarnia. Wujek tam postawił, bo tam było dobre, idealne miejsce, bo tutaj akurat nie chciał, bo by ciężki dostęp był do budki z prądem zasilania domu. I powiedział, niech to miejsce jedzie puste, bo klimat swój robi. I powiedział, że to miejsce takie na kwiatki. Tutaj, widzowie, jest studnia. Gospodarstwo z prawdziwego życia, tam to co nagrałem. Pierwszy odcinek tam, no to akurat wyszedł mi, ale słabo mi wyszedł, bo za długo i mapa akurat mi nie odpowiadała, bo ja szukałem taką mapę, żeby mieć gospodarstwo w polach, żeby pasowało akurat to do prawdziwego życia. Z reala gospodarstwa. Tutaj jest studnia, tutaj woda. Jestem z tego dumny, zadowolony, że to mogę. Stąd mogę wodę brać, bo tu jest studnia, to się otwiera i slałka się sadza i wodę się ma, albo łańcuch z wiadrem. Tutaj posiadam skibowy pług marki Unia typ stary, Władimierec T25, główna maszyna na gospodarstwie, bo często ona robi. Tam widać budę lapsa, było kiedyś ogrodzenia, już nie ma, bo zostało zdemontowane. Tu pies tam lata akurat na polu u sąsiada. A tutaj posiadam gospodarstwo z kury i krowy. I tutaj mam oporową oborę z krowami. Nie będę otwierał, bo krowy mi pouciekają. A tutaj kury są nakarmione, bo jak ja przyjechałem, to widziałem, jak ciotka właśnie akurat tutaj karmiła kury. Pasą specjalną oczywiście do kur wersja eko. Taka wersja ekologiczna przez rolnika wyrobione, czyli My sami akurat robimy taką pasę, żeby była zdrowa. Kupna to może być wersja taka chemiczna. A tutaj jest taka kostka położona, nie widać jej, bo trawa wyrosła i trzeba trawę skosić. A to jest widzę dla ozdoby. Tutaj mamy miejsce, tam gdzie są krowy, obornik. Tutaj można sobie usiąść i sobie odpocząć, zrelaksować. Patrzcie, jaki tutaj ładny widok jest, bo dziadek akurat tutaj lubi akurat siedzieć, bo to jego ulubione miejsce. Lubiał siedzieć i pilnować cyganów, czyli złodziei, żeby nie kradli. Tutaj jest wyjazd płotu, tutaj nie ma, bo był kiedyś płot, ale został zdemontowany z wyglądu, że miejsca akurat brakowało. A tutaj płyta na obornik. Będzie trzeba akurat tutaj górka taka, bo jest więcej ziemi usypane dla klimatu i będzie trzeba akurat kawałek miedzy akurat tą zabrać. Trzeba porozmawiać tym właścicielem, bo właściciel tego pola powiedział, że trzeba usunąć akurat płytę oborniką, sobie nie zepsuł maszyny. Ale też wspominał o tym wujka, czy byśmy nie chcieli akurat tego pola kupić, bo te pole akurat tak jest zbytnio mu niepotrzebne. I byśmy coś akurat coś fajnego wymyślili. Rozrzutnik, na obornik. Muszę uważać na pszczoły, bo tutaj jest produkcja miód, złom, krzaki sobie wyrosły życiowo. Tutaj mam wychodek, bo domu akurat oczywiście nie posiadam łazienki, bo tak akurat życiowo się nauczyliśmy się, bo kiedyś nie było prądu i się przy świeczkach akurat się robiło. I się myło się, myłeś się, kąpałeś się taka wanienka, którą mogę przenosić i wiadro. Bo tutaj na tej wiosce akurat nie ma miejsca, gdzie podłączyć rury, kanalizację. Bo kiedyś akurat tego nie było i ludzie nie myśleli o tym i nauczyli się żyć bez tego. Nie mieli pojęcia, że takie coś można akurat zrobić, tylko bogaci rolnicy mogli to mieć. Jak mieli dostęp akurat do miasta, tutaj tego nie ma, bo tutaj warunków do tego nie ma. Ale teraz już jest, bo zrobili. Trzeba akurat opróżniać. I podłączyli akurat sambo i wodę, żeby była w mieszkaniu. Bo kiedyś to ze studni się brało. I była wanna, co się nalewało się ze studni wodę i krowom się dawało, żeby krów napoić. Krowy piją wodę.
A chciałem powiedzieć, że tutaj kłos, czyli rozsiewacz do nawozu. Kiedyś tutaj było gospodarstwo bardziej przeznaczone pod konia, bo tutaj dużo się koniem akurat się pracowało. Koń zdechł z starości, dziadek nie wiedział, co zrobić, to postanowił tę maszynę wyremontować pod ciągnik. Bo pierwszym ciągnikiem na gospodarstwie był Władimierec, bo to jest dziad, pradziadka akurat Władimierec, bo on kupił za worek pszenicy i za świnię, bo kiedyś mieli świnie, ale jak sprzedał świnię, to postanowił już nigdy akurat świnie nie brać i postanowił coś innego wymyśleć. Kosiarka rotacyjna osłon nie ma, bo osłony zostały rozwalone i trzeba akurat nowe kupić, bo rozwaliło się, zepsuło. A tutaj mam siewnik konny przerobiony pod traktor, bo niektóre maszyny, które się nie nadawały się do naprawy, to w krzakach leżało. Wujek to postanowił posprzątać i zawieźć na złom. Przyjechała laweta, zabrała na złom i zarobił. A co było mu potrzebne, to akurat oczywiście zostawił i tutaj mamy kultywator. A tutaj można przysłowiowo parkować ciągnik. I na tym gospodarstwie akurat nie posiadam prasy, bo nigdy nie była. Claasa wujek kupił tamtym roku na zimę. Powiedział, że nie będzie na usługi brał, kupi swojego, bo niektórzy mogą czasu nie być zajęci. Powiedział, że będzie wygodniej, szybciej, wtedy nie uschnie. Wóz, kiedyś to był wóz konny, ale został przerobiony taki pod inny akurat styl. Bo kiedyś wóz konny był przeznaczony pod konia, bo koniem się na pole się szło i na wóz konny się rzucało słomę. I potem kupił akurat taką przez maszynę, która zbiera słomę i siano. Przyczepa samozbierająca. SIP. Pionier 20 i lepiej, wygodnie i przyjemnie robota idzie. Tak jak chciał, tak ma i kupił po to, żeby sobie ułatwiać życie na gospodarce. Ciężko kiedyś było akurat maszynę dostać, bo się kiedyś kupywało się za czerwone kartki, albo za zboże, albo za flachę, albo za pszenicę, albo za świniaka, albo musiałeś papiery złożyć do właśnie przydział na maszynę.
I wujek tak akurat zrobił i 60 dostał, bo czekał akurat 4 miesiące, 4 miesiące czekał, ale się doczekał i szybciej czas akurat zleciał i tutaj jest buda, tutaj hydrant. Nowoczesna. Akurat bardziej do nawozu, bo opryskiwacza nie ma, bo gdzieś wujek zaparkował i trzeba akurat poszukać. A w prezentacji akurat tego nie będzie. A tutaj jest legenda mojego wujka, bo on kiedyś jeździł na dziewczyny, do sklepu, do kościoła i na ryby. Takim motorkiem w czasach w PRL-u, jak był młody. I siostrą akurat kiedyś akurat mieszkał, ale siostra wyprowadziła się do gminnej wsi, bo poznała też chłopa ze wsi. A tutaj jest Ursus 360, co na przydział z gminy został przydzielony. A tutaj jest burek. Muszę nakarmić, żeby pies akurat nie zdechł z głodu. I tutaj jest komórka taka. Tutaj kiedyś pamiętam, do tej komórki kartofle rzucałem, a tutaj też pamiętam, że dziadek siedział i się mył w wiaderku. Pług trzyskibowy. A tutaj jest kurnik, obora, stodoła, wiata, garaż, spichlerz i ogródek. Napiszcie, jak wam się akurat podoba się gospodarstwo. Bo ja przyjechałem rano i będę wujkowi akurat na gospodarstwie pomagał, bo rozmawiałem z nim i postanowiłem też coś dla was nagrać, żeby mieć akurat pamiątkę. I zbytnio mi się nie chce rozmawiać, tylko tak na szybkiego, żeby mieć akurat coś nagrane. Nara.